Cześć, witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam przepis na sajgonki. Do zrobienia takich sajgonek będę potrzebowała mięso mielone, ja mam z łopatki, czosnek, jajko, cebula pokrojona w kostkę drobno, jedna średnia marchewka, też starta na oczkach większych, sos sojowy ciemny, sos tajraki, olej, natka pietruszki, kapusta pekińska, grzybki mung, papier ryżowy, makaron ryżowy. Zakupicie to oczywiście w Carrefourze, tam najbardziej dostępne jest, oraz sos słodkie chili ja mam. Oczywiście całą listę składników i gramaturę znajdziecie w opisie pod filmem. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące przepisu, oczywiście piszcie w komentarzach bądź na Facebooku, Instagramie, tam na pewno Wam odpowiem. No to co? Zaczynamy! Na początek zajmę się farszem. Gorącą wodę wleję sobie do makaronu ryżowego i odstawię go tak na 5 minut. Woda powinna przykryć cały makaron. I to samo robimy z grzybkami mung. Ja mam już pokrojone, możecie użyć całości i później je po prostu tylko posiekać. Zostawiam je tak na 10 minut, aż zmiękną. Makaron oraz grzybki mam już zalane gorącą wodą, poczekam chwilę. Teraz sobie zeszklę na patelni cebulkę oraz marchewkę. Na patelnię wlewam sobie olej i wrzucam cebulkę. Gdy cebula mi się zeszkli, wrzucę marchewkę i podsmażę to około 5 minut razem. W międzyczasie, gdy cebulka mi się szkli, do mięsa mielonego dodam sobie jedno jajko i kapustę pekińską. I to razem wymieszam. Cebulę mam już lekko podsmażoną, teraz dodaję do niej marchewkę. I podsmażam to jeszcze razem około 2 minuty. Wszystko podsmażam oczywiście na średnim palniku. Trzeba pilnować, żeby ogień nie był zbyt duży, ponieważ może się nam przypalić. I wtedy będzie gorzkie nasze danie. Cebulkę z marchewką mam już podsmażoną. Teraz do tego dodaję mięso mielone z kapustą razem i jajkiem wymieszane. Do tego daję czosnek wyciśnięty przez praskę.
I wszystko razem dokładnie mieszam, rozdrabniam jak najmniejsze kawałki. Mięso podsmażamy, aż straci różowy kolor. W międzyczasie pokroiłam sobie grzybki mung drobno oraz makaron, tak samo drobno. Wcześniej oczywiście odcedziłam z wody. Teraz mogę dodać już grzybki i dodaję makaron. Wszystko razem łączę. Teraz dodaję sos tajraki i sos sojowy. Wszystko razem łączę, podsmażam około 3 minut. Dodaję natkę pietruszki. Podsmażam 3 minuty, wyłączam i odstawiam do wystudzenia. Gdy farsz będzie już wystudzony, będę zawijać sajgonki. Farsz mam już wystudzony, mogę zabrać się za zawijanie sajgonek. Na tacę wyleję sobie ciepłą wodę i na to będę kładła jeden płatek ryżowy. Musimy uważać, bo on się zawija. Kładziemy dosłownie na chwilkę, aż zmięknie. Następnie będę kładła farsz i zawijała w rulon. Papier ryżowy mam już miękki. Teraz przykładam go na deskę sobie i układam farszu. Zwijam najpierw boki i następnie dół. I zawijam to takim rolą. I taką sajgonkę odstawiam sobie na talerz. Olej sobie już rozgrzewam, za chwilę będę je smażyć. Namaczam papier ryżowy, dosłownie chwilę i przekładam na deskę. Na desce nakładam farszu. Gdy woda Wam się przestudzi, możecie dodać ciepłej, bo w zimnej Wam się ryż nie zmięknie. Zwijam boki, drugi bok I w rulonik. Dość ścisły. Ściskamy to trochę, żeby nam później farsz nie wypłynął. I sajgonkę odkładam na talerz. Odkładamy w odstępach, żeby nam się nie skleiły. Sajgonki mam już pozawijane, olej mi się już rozgrzał, mogę wkładać sajgonki na olej. Będę je smażyła na złoty kolor. Oczywiście sajgonki już się skleiły, także są szczelnie zamknięte. Wkładam na gorący olej. Odwracam sajgonkę na drugą stronę. Sajgonki mogę już wyciągać. Wyciągnę sobie je na papier, żeby trochę ten tłuszcz wsiąkł. Nie będą takie tłuste. I wkładam kolejne. Sajgonki mam już gotowe, podsmażone. Teraz sobie je ułożę na tacę. I nasza przekąska czy obiad mamy gotowe. Życzę smacznego. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa! Nie mam pająka nigdzie, nie?
Nie, chyba nie.
Już?
Chyba już.
Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące przepisu, piszcie w komentarzach. Piszcie.
Wpisu.
<laughs> Dobra. Jeżeli macie jakieś pytania... O, grubo będzie.
Nowa kwestia.
<laughs> I człowiek się gubi. Dobra, cicho. Farsz mam już wystudzony, mogę zabrać się za
Za co się zabierasz?
farsz i zawijała w rulon. Tak, a farsz będę sobie kładła na wodzie. Tak. Tak.
Ile długo?